Siemaneczko widzowie. Chciałbym was zaprosić na mój nowy tryb w całej Polsce, którego jeszcze na pewno nie było. Zapraszam was na Discorda. Discord będziecie mieli w opisie, a teraz po, poopowiadam wam trochę o tym trybie. Więc tryb będzie polegał ogólnie w szczególności na, na strukturach i mini-eventach i customowych eventówkach. Ale to nie jest do końca takie oczywiste, że wow, tu będą na pewno takie mega customowe eventówki. Nie, bo co każde dwa miesiące będzie nowa eventówka, a edycję, kiedy będziecie chcieli koniec edycji, zdecydujecie wy. I kiedy będzie start serwera, też zdecydujecie wy. Chwilowo jest ankieta na Discordzie, więc polecam zajrzeć na ogłoszenia od razu, kiedy wejdziecie w tego i się zweryfikować. Więc serio polecam. A teraz powiem wam. Z jedną z struktur będzie podziemna komnata. Podziemna komnata będzie boss o nazwie Boss Ciemności, który będzie dropił odłamek ciemności, z którego tego, a z tego odłamka ciemności będziecie mogli stworzyć miecz głębo, e, miecz ciemności właśnie. Będziecie mogli stworzyć miecz ciemności z, dokładnie, powiem już recepturę tego, jednego odłamka, dwóch diamentów i trzech złota. Ogólnie tekstury też będą, wszystko ładnie będzie pokazane. Więc serio was zapraszam. No i widzowie, w sumie to wszystko, co mogę wam pozlikować, bo chwilowo więcej nie mogę. Znaczy mogę, ale mi się, ale nie chcę. No i widzowie, to w sumie tyle. I serdecznie was serio zapraszam. Discord w opisie i naprawdę możecie się dobrze bawić. Poza tym takiego trybu jeszcze nie graliście. Naura.